Halo, tu zespół Akwarium Gdyńskiego. Zapraszamy do wysłuchania cyklu podcastów Wielo-Ryby. Dowiecie się z niego sporo ciekawostek na temat świata, w którym żyją ryby i wieloryby.
Aloha, z tej strony Gosia Żywicka z Akwarium Gdyńskiego. Witam się z Wami jak na Hawajach, bo w dniu, w którym publikujemy to nagranie, a jest dokładnie piętnastego lutego, przypada Światowy Dzień Wielorybów. Tradycje tego święta są głęboko zakorzenione w kulturze hawajskiej, a wszystko zaczęło się od tego, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na Hawajach właśnie pewna fundacja działająca na rzecz wielorybów Pacyfiku ustanowiła Dzień Wielorybów. I ten dzień, Dzień Wielorybów, już po raz czterdziesty drugi najhuczniej obchodzony jest na wyspie Maui, czyli drugiej co do wielkości wyspie w archipelagu Hawajów. Już mówię dlaczego te Hawaje i skąd w lutym wzięły się przy Maui całe stada wielorybów. Na świecie są trzy populacje humbaków. Jedna na północnym Pacyfiku, to ta, której dotyczy nasza dzisiejsza historia. Druga zlokalizowana jest na północnym Atlantyku, a ta trzecia występuje w wodach wokół Antarktydy. Te trzy populacje są od siebie odizolowane, geograficznie i rozrodczo, tak że nie wchodzą sobie w paradę. Naukowcom, którzy przez lata obserwowali wędrówki humbaków, tych pochodzących z północnego Pacyfiku, udało się ustalić, że mają one ściśle określone drogi migracji. Każde lato humbak spędza żerując w zatoce Alaska, a zimą przemieszcza się w rejon Hawajów, aby się rozmnażać. Czyli w zimnych wodach humbaki północno-pacyficzne intensywnie się odżywiają, a w cieplejszych wodach odbywają gody i rodzą młode. Dlatego wybór padł na Hawaje, dlatego przy brzegach Maui pojawiają się stada humbaków, bo jest tam miło, ciepło i przyjemnie i ludzie na te wieloryby czekają. Można powiedzieć, że domem humbaków jest wszechocean, natomiast wędrówki mają po prostu wyssane z mlekiem matki. Rocznie humbaki mogą przepłynąć podczas migracji północ-południe dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Są też i takie wieloryby, które trzymają się ściśle określonego obszaru. Wal grenlandzki, białucha, narwal. Te walenie nigdy nie wystawiły płetwy poza chłodne wody Arktyki. Teraz jak humbaki zdobywają energię na tak długą podróż przez ocean? Ich średnia masa wynosi trzydzieści trzy tony, a długość maksymalna piętnaście metrów. Energię do życia czerpią oczywiście z jedzenia i tu pewnie dla słuchaczy nie jest zaskoczeniem to, że ulubionym pokarmem fiszbinowców, do których należy też humbak, jest kryl.
Dieta pokarmowa humbaków składa się w dużej mierze z małych skorupiaków i małych ryb, które wieloryby odcedzają z wody za pomocą fiszbinów. Humbaki pobierają pokarm tylko latem w wodach polarnych. Podczas zimy, gdy już mają kierunkowskaz włączony na Hawaje, odżywiają się rezerwami tłuszczu, który chroni je także przed utratą ciepła. A skoro jesteśmy już przy cieple, to to ciepło rodzinne widać u matek z dziećmi, które pływają blisko siebie, często dotykając się płetwami, co wydaje się być gestem czułości. Samice pielęgnują swoje młode przez prawie rok, choć osiągnięcie pełnej dorosłości zajmuje humbaczkowi znacznie więcej czasu. Humbaki rosną do około dziesiątego roku życia. Powiedziałam na początku audycji, że najhuczniejsze uroczystości w Dniu Wielorybów odbywają się na Maui. Może dziać się tak, że nie tylko za sprawą bogatego programu festiwalu, ale i za sprawą samych humbaków. Już wyjaśniam dlaczego. Humbaki są potężnymi pływakami, używają swojej masywnej płetwy ogonowej, a może ona być szeroka na pięć i pół metra, do poruszania się w wodzie, ale czasami taka płetwa przydaje się też do całkowitego wyjścia z wody. Humbakowi zdarza się przerywać pływanie i dla odmiany fruwać w powietrzu. Wyskakujący z wody i opadający w toń humbak robi to z hukiem armatnim. Każdy taki wyskok z wody kończy się lądowaniem z potężnym pluskiem. Naukowcy nie są pewni, czy to zachowanie ma konkretny cel, czy służy wielorybom do usuwania pasożytów ze skóry, czy może wieloryby robią takie show po prostu dla zabawy. Oprócz tej masywnej płetwy ogonowej, humbaki mają silnie wydłużone płetwy piersiowe, stąd wzięła się ich druga nazwa – długopłetwiec. Megaptera, nazwa rodzajowa humbaka, powstała z połączenia dwóch słów. Mega, czyli wielki, i ptera, czyli skrzydło, co odnosi się właśnie do długich płetw tego wieloryba. Podczas wyskakiwania nad powierzchnię wody płetwy piersiowe wyglądają jak wielkie ptasie skrzydła. A skąd ten humbak? Humbak, czyli garbus, wzięło się stąd, że wieloryby wyginają grzbiet podczas nurkowania i pojawia się coś na wzór garbu. A już humbaki z imienia można rozpoznawać po tym, że każdy osobnik ma unikatowy dla siebie wzór na płetwie ogonowej. Jest na świecie taki humbak, do którego nie wolno się zbliżać. Pokazuje się rzadko, Ale gdy już się pojawi, to jest to wielka sensacja, która obiega praktycznie wszystkie media społecznościowe. Ten wieloryb wyróżnia się na tle pozostałych humbaków ze względu na swoje nietypowe ubarwienie. Ma kolor biały. Wieloryb dostał na imię Biały Gość. Biały Gość to wyjątkowy okaz zarówno dla turystów, jak i naukowców zajmujących się badaniem oceanicznego życia. Dla jego bezpieczeństwa władze Australii ustanowiły zasadę zakazu zbliżania się do tego humbaka przez nieuprawnione łodzie na mniej niż pięćset metrów. Wracając do humbaków z Hawajów, gdzie teraz e, trwa sezon rozrodczy wielorybów, fundacja, która zainicjowała powstanie Dnia Wielorybów, działa na szeroką skalę. Nie tylko edukuje lokalną społeczność, nie tylko przygotowuje program artystyczny obchodów, ale i prowadzi badania naukowe siedlisk wielorybów w oceanach na przykład. Także nie tylko turyści, ale i naukowcy czekają każdej zimy na pojawienie się wielorybów i jest to święto wyczekiwane przez wszystkich. Taką mniej znaną ciekawostką z życia wielorybów, humbaków, może być to, że śpiewają tylko samce humbaków. W miesiącach zimowych tutaj na Maui często zanurza się głowę pod wodą i rzeczywiście słyszy się pieśni wieloryba. To jedna z największych tajemnic dzisiejszego oceanu. Humbaki znane są ze swoich magicznych pieśni, które podróżują razem z nimi na znaczne odległości. Naukowcy badają te dźwięki, aby rozszyfrować ich znaczenie. Najprawdopodobniej humbaki śpiewają, aby komunikować się ze sobą i przyciągać potencjalnych partnerów. Humbaki śpiewają głównie, choć nie wyłącznie w okresie godowym. Są też inne dźwięki wydawane przez te zwierzęta, na przykład dźwięki żerowania. Podczas wspólnych manewrów latem humbaki mogą nadawać dźwiękiem wezwanie do karmienia. Jest ono podobne do odgłosu gwizdu, jaki wydaje pociąg podczas odjazdu. Naukowcy uważają, że ten dźwięk może koordynować ruchy wielorybów podczas wspólnego zdobywania pożywienia. W ogóle humbaki opracowały własną technikę zdobywania pokarmu, krążą w rejonie bogatym w plankton i wypuszczają powietrze. Kryl zostaje otoczony siecią z bąbli powietrza, a walenie przepływają przez tę gęstą chmurę pokarmu i ją połykają. Jak mówimy już o pokarmie, to kolejną ciekawostką z życia humbaka jest to, że język garbusa, czyli naszego humbaka, jest wielkości samochodu Volkswagena Garbusa.
Samce humbaków w konkurencyjnych grupach, zazwyczaj składających się z jednej samicy i wielu samców, wydają taką całą gamę głośnych, energicznych podwodnych dźwięków, od gwizdów i pisków po chrząkanie i warczenie włącznie. Te dźwięki określono jako dźwięki społecznościowe. Na terenach, gdzie odbywają się gody, słysząc dźwięki społeczne, samce często przerywają aktualne swoje czynności, jak chociażby śpiewanie, i szybko podróżują, aby dołączyć do tej grupy, która takie dźwięki wydaje. Badania z Maui wykazały, że samice z młodymi w tym samym czasie szybko poruszają się w przeciwnym kierunku. Co ciekawe, nigdy nie zaobserwowano ani nie udokumentowano na żywo porodu samic. Wiemy, że humbaki rodzą się w ciepłych wodach Maui tylko dzięki potwierdzonym obserwacjom nowonarodzonych wielorybów. Od czasu zakończenia połowów wielorybów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku populacja humbaka stale rośnie i to jest optymistyczna wiadomość dla tego gatunku. Inna ciekawostka jest taka, że mleko mamy humbaka zawiera czterdzieści procent tłuszczu. Młode wypijają do stu galonów mleka dziennie, aby były wystarczająco silne, aby przeżyć migrację z powrotem na żerowiska na Alasce, a to dość długa trasa. Bardzo dużo mówi się o samcach humbaków, o ich tajemniczych pieśniach, natomiast samice pozostają chyba jeszcze większą zagadką, bo nie wiadomo, jak reagują na płeć przeciwną. Humbaki nigdy nie były obserwowane podczas godów, ani na Hawajach, ani nigdzie indziej na świecie. Jednak samice podróżują na Hawaje, samce podróżują na Hawaje. Jeżeli rozmnażanie nie jest ich celem podróży, to na pewno wybrały ciekawe miejsce na spędzenie zimy. I na tym kończymy dzisiejszą audycję o sekretnym życiu humbaków. Tymczasem zapraszam Was do wysłuchania innych podcastów o rybach i wielorybach w roli głównej. Miłego odbioru.